Cześć! Błyskawiczne ogłoszenia przed filmem, który zaraz się Wam wyświetli. Chciałem dać znać, jak wygląda u mnie obecnie sytuacja z, że tak powiem, konkursami. I po pierwsze, są konkursy na podstronie na żywo i tam możecie zobaczyć, czy jest jakiś konkurs. W tym wypadku mamy konkurs na wygranie dwóch egzemplarzy Ukrytego Obserwatora i jest to konkurs do 6 września, a nie sierpnia, to muszę szybko poprawić. A drugie miejsce, w którym możecie grać i coś wygrywać, jest to podstrona społeczność, gdzie co tydzień wyskakują Wam trzy książki i wy decydujecie, jaką następną książkę zrecenzuję. No i w komentarzach, jeżeli napiszecie jakiś tam dowolny komentarz, to możecie wziąć udział w losowaniu bonu do Empiku o wartości 50 zł, który to bon jest rozlosowywany na koniec danego miesiąca. Także zachęcam, zapraszam i już nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć! Cześć! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem przychodzę do Was z książką Wojciecha Wolnickiego, który z jakichś powodów wybrał sobie pseudonim W&W Gregory i pod tym pseudonimem występuje właśnie w tej książce, a jest to książka Uznanie. Zapraszam. Okej, musiałem tutaj dodać logo wydawnictwa Opener, bo to ono mi wysłało tą książkę, w związku z tym no, nie pozostało nic innego niż również o nich wspomnieć tutaj. I czemu opowiadam o tej książce, która wyszła bodajże w zeszłym roku? Ano dlatego, że pojawiła się ona w Empiku. W związku z tym tam możecie ją przeczytać, znaczy kupić i potem sobie przeczytać. Sama książka, dlatego tak się zastanawiałem nad tą datą, została najpierw napisana w 2015 roku, a skończyła się pisać w 2021. Także dość skomplikowana historia. Autor na końcu o tym opowiada.
mówiąc właśnie, że ta książka z nim bardzo długo dojrzewała, w 2015 była scenariuszem i dopiero później nabrała finalne szlify swoje. No ale na początku zacznijmy od tego, że recenzja będzie standardowo dzielić się na cztery części. W pierwszej części opowiem Wam o tym, o czym ta książka jest. Opowiem pierwsze 5-10% bez żadnych spoilerów, więc tego nie musicie się obawiać. Następnie mam trochę cytatów, które są w formie tych właśnie zakładeczek. Cytatów będzie dość sporo, wybierane są one po kluczu albo cytatów, które mnie szczególnie zaciekawiły, albo takich, które mają oddać klimat książki, no albo tam z jakichś innych względów przeze mnie zaznaczone. I one też raczej nie będą wam spoilerowały książki. Następnie będzie moja mini recenzja połączona z oceną od zwykle 5 do 10, bo jeżeli książka jest dużo gorsza, to po prostu oceny nie wystawiam, tylko piszę jakąś krótką recenzję i to tyle, żeby wam nie rekomendować jakichś słabych książek. A na końcu będzie co nieco o mojej współpracy z Marfisz, Markiem Malmanem i o obecnych różnych konkursach na moim kanale. No więc myślę, że wreszcie możemy zaczynać. My zacznijmy może właśnie od tego, o czym ta książka po prostu jest. Jest to opowieść o ojcu i synie. Dzieje się ona niby w dwóch planach czasowych, ale de facto dość szybko wchodzimy w jeden linearny plan czasowy. I jest to opowieść o ojcu, który był kiedyś reprezentantem Polski w judo. Był właśnie takim zapalonym judoką, który wyrwał się z swojego domu, który był na wsi. No i jego syn, szesnastolatek, który ma duże, duże problemy z otyłością, oczywiście związane z tym problemy w szkole, no i No i szereg innych kłopotów, o których oczywiście myślę, że nie warto opowiadać wam, żeby niczego nie zaspoilerować. No ale można powiedzieć, że w centrum tego jest to, że matka tego chłopaka, żona w sensie naszego głównego bohatera, tego ojca, zmarła, ale zmarła dość dawno. Mimo to ich relacja jest dalej rozwalona. Ten chłopak ma 16 lat, ten syn. I są oni w tym momencie, kiedy próbują poskładać tą relację, z tym, że ojciec jest bardzo apodyktyczny, nie może praktycznie znieść swojego syna, no a syn ma nic oprócz nienawiści do swojego ojca w sumie. No i oprócz tego ten Jan Sikora, czyli ten judoka, ten ojciec, poznaje Karolinę bodajże na basenie i próbuje po prostu z nią nawiązać nową relację, co dokłada do kolejny level skomplikowania. Oprócz tego ten ojciec, będący trenerem judo, mający pod swoją opieką młodych tam dżentelmenów, w sensie też jakichś tam nastolatków, no to jakby ich kocha bardziej niż swojego syna. Także ta książka jest takim, jak to powiedział autor w jakimś tam materiale promocyjnym, antyporadnikiem tego, w jaki sposób wychowywać swoje dziecko i jak rozwiązywać swoje traumy. Także jest to innym słowy opowieść stuprocentowo o żyćku, taka obyczajówka. Jednak, co warto powiedzieć, jest napisana naprawdę dobrze. No ale po prostu perypetie ojca z synem, myślę, że nie warto jakby o nich dalej opowiadać, tylko warto przejść po prostu do cytatów i do mojej recenzji, do następnych punktów, żeby już dalej niczego nie zaspoilerować wam. Także pierwsze, co mnie uderzyło w książce i co sobie zaznaczyłem w tych cytatach, to są jakieś takie bardzo ostre myśli tego właśnie Jana Sikory. Na przykład on coś tam, początek książki, on ma jakiś problem z alkoholem, nasz główny bohater, i widzi jakiegoś chłopca z mutacją, który się szarpie z z dzieckiem i nagle nasz ma myśli: i co się marzysz, cioto, nie zachowuj się jak baba. Także tego typu teksty lecą na początku. Później mamy kolejne dziwne myśli naszego bohatera. Z powodu obranej diety, chociaż czekajcie, tu jest jeszcze wspaniale wcześniej. Kiedyś sportowiec z sukcesami opowiadał sobie. Obecnie trener judo i wychowawca młodzieży. Autorytet. Zawsze schludny, ogolony, świetnie zbudowany w formie. Od czasów chłopięcych krótko ostrzyżony, z idealnie przyciętymi paznokciami, u stóp także. Nie zwracam uwagi na modę, ubieram się praktycznie. Można powiedzieć, że bije ode mnie świeżość. Z powodu obranej dawno temu diety mam zdrowy, czysty oddech, tak przydatny w bliskim kontakcie z moimi wychowankami. Nie ma nic gorszego niż nieładny zapach z ust. Brzydzę się papierosami, bo cuchną, mięsem, bo zalega w trzewiach. Długo szczotkuję zęby i jestem zatwardziałym abstynentem. I tak dalej, i tak dalej. I ma tam jakieś swoje różne wariactwa na temat tego, jak to jest być trenerem judo i z czym to się wiąże, z tą całą filozofią. Co tam dalej? O komórkach. Po czym wyjmuję z kieszeni telefon i udaję, że wybieram numer. To wiekowy, ale wcale nie tak stary, praktyczny, sprawdzony model. Najlepszy w swoich czasach. Nokia 6310i. Nie potrafię go zamienić na żadnego srajfona. Także ten nasz bohater ma mocne poglądy. I dalej są różne właśnie takie rozmowy z synem. Nakryj do stołu, mówię. Syn odpowiada, po co? A ojciec, po gówno. Także mamy takie męskie rozmowy w ich domu. I tu dalej mamy autora, znaczy nie autora, tylko tego ojca, który ma myśli na temat tego, jak ten syn się zachowuje. Prychasz drwiąco i wkładasz sobie całą kromkę do ust, zapijasz kolą. Zbyt duża ilość gazu prowokuje cię do beknięcia. To oddech diabła, tak myślę i zauważam, że poplułeś się trochę przy okazji. Głośno masz mlaskając, szybko przeżuwasz resztę, połykasz, po czym wpychasz sobie ostatnią parówkę do gęby. Ten widok mierzi mnie już do żywego. Spokojnie, to tylko dzieciak, mówię do siebie w myśli.
No i z końca książki mam kolejny cytacik. W pewnym momencie, już tutaj nie mogę zaspoilerować, o co chodzi, ale nasz autor, nie nasz autor, co ja mówię, nasz główny bohater, coś tam się dzieje złego w jego życiu i jest tekst na końcu: moje serce pęka, odpada drugi okruch, większy od poprzedniego. No i jeśli przeczytacie, to oczywiście zrozumiecie, czemu ten fragment był taki męczący. No bo mimo, że ta książka, przechodząc płynnie już do recenzji, mimo, że ta książka jest napisana naprawdę fajnym językiem, naprawdę szybko się to czyta, dziękuję autorowi oczywiście za dedykację. No i ma oczywiście ona dość duże literki, dzięki czemu te 230 stron, pewnie jeżeli miałby mniejszą czcionkę i mniejsze te odstępy, marginesy na stronie, to pewnie by się zmieściła na 150 stronach. No ale mniejsza z tym, jest to znany zabieg. No to mimo, że ta książka jest napisana całkiem nieźle, to jest ona także dość męcząca i w sensie modlisz się o to, żeby ten autor nie był żadną z tych postaci, w sensie mam nadzieję, chociaż on opowiadał, że on był też judoko gdzieś tam na końcu w posłowiu i że też właśnie był w takiej szkole i miał takich kolegów chyba, jeżeli dobrze kojarzę, którzy tak te ksywki mieli jak bohaterowie uznania, więc liczę na to, że po prostu autor miał podobnego po prostu trenera, który miał jakiegoś tam dysfunkcyjnego syna i mieli dysfunkcyjną rodzinkę, a sam liczę, że nie popiera i <laughs> nie jest taką postacią jak ten nasz wdowiec Jan Sikora, no bo jest jakaś taka strasznie odstręczająca kreatura po prostu w stylu mój ojciec był fanatykiem judo, bardzo karykaturalna i po prostu strasznie dziwnie się patrzy na tą relację i na to, jak ojciec teoretycznie walczy o uznanie swojego syna. No ale ta walka właściwie wydaje mi się, że on nigdy nie stara się de facto w ogóle podejść do tej walki. Jest tam jeszcze właśnie relacja z tą kobietą, z tą instruktorką, jest relacja z teściową, no i z tymi właśnie uczniami tej szkółki judo.
Także trenowanie sztuki walki, coś, co ma być powiedzmy tylko elementem, rzeczą, która kształtuje charakter powiedzmy i tam uczy jakiejś samoobrony, to tutaj autor, znaczy nie autor, tylko ta postać Jan Sikora sprowadza do czegoś, co jest w centrum jego życia. Autor pisze o sobie, albo ktoś o nim napisał w tym takim krótkim fragmencie o biografii, że on nie lubi lania wody, hipokryzji i cwaniactwa. No, czyli jednak czuć jakby, że być może ma w sobie coś z tego Jana Sikory. Ciężko jest mi powiedzieć. Patronat medialny to facet po 40 z jakichś powodów i tam anonimowy grzybiarz z jakichś powodów zostali wybrani ten patronat medialny, te postacie. Może to, że jest to sprofilowane pod takich mężczyzn. I w sumie po prostu to wszystko, o czym teraz mówię, sprowadza się do tego, że moim zdaniem no, ta książka cierpi na ten problem, że fabuła jest dość banalna, że nie do końca wierzy się w te wszystkie transformacje naszych głównych bohaterów, a w szczególności tego głównego bohatera Jana Sikory, co jest dość kłopotliwe. W sensie ja jakby widziałem, to nie jest żaden spoiler, bo widać, że tam na samym początku jest po prostu opowieść trochę idzie do przodu i widać, że jest jakiś upadek naszego głównego bohatera. No i ja widziałem te upadki zrobione ciut lepiej jednak. No niemniej jednak cały czas należy pozostać przy tym, że to się czyta po prostu dobrze. I mimo, że cała historia mi non-stop zgrzytała i po prostu coś tam mi ciągle nie pasowało w tym, a może po prostu mierził mnie ten główny bohater Jan Sikora, może to jest aż tak proste, to przeczytałem to naprawdę szybko, przyjemnie. Czytałem w ramach cyklu mojego sponsorowanego różne książki, a ta jest zdecydowanie jedną z lepiej napisanych i naprawdę czyta się to bardzo szybko i dość przyjemnie.
Także jeżeli pomije się wczuwanie się w tych bohaterów i właśnie te odrzucenie, które się czuje, <laughs> wchodząc w głowę tego Jana Sikory, no to samą książkę czyta się naprawdę fajnie. Także z mojej strony jest to solidne 8 na 10. Możecie sięgnąć. Myślę, że będzie to fajna jesienna pozycja, zwłaszcza jeżeli jesteście tak zwanymi młodymi, nastoletnimi albo young adult chłopakami, którzy mieli trudną relację z ojcem, albo jesteście ojcami, którzy są ojcami nastoletnich synów. Myślę, że w tym wypadku ta książka jest skierowana do Was. No i to wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie kanału. Do zobaczenia za tydzień. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania, a przede wszystkim do komentowania. Dzięki, cześć. I to wszystko, drodzy widzowie. Zachęcam Was do tego, co powiedziałem wcześniej, ale oprócz tego do wzięcia udziału w konkursie, gdyż konkurs jest jak zawsze co tydzień ten sam. Od soboty do środy pojawia się ankieta. Jeśli weźmiecie udział w tej ankiecie i skomentujecie ją, to pod koniec miesiąca odpalamy w następną niedzielę przyszłego miesiąca losowanie, w którym to możecie wygrać bon do Empiku o kwocie 50 zł. A jeśli jeszcze tego nie słyszeliście i jeśli macie chwilę cierpliwości, to poczekajcie i posłuchajcie, o co chodzi z moją współpracą z Marfisz Markiem Malmanem. Markiem Malmanem. No i to wszystko. Dzięki. Cześć. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony Nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj, sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem Recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jak również moje skromne, też z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na stronę Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.